Ta niedokrwienna choroba serca jest wywołana tylko i wyłącznie przez hałas samochodowy, na przykład hałas szynowy czegoś takiego nie wywołuje. Ten hałas sąsiedzki jest najbardziej słyszalny w tych budynkach, które były budowane w dawno minionych czasach, czyli z tak zwanej wielkiej płyty. Co 5 lat jest robiona tak zwana mapa akustyczna, po czym po tej mapie akustycznej się wprowadza tak zwany program naprawczy.
Jest taki rodzaj zanieczyszczeń, których nawet nie rejestrujemy. Powiedziałbym więcej, czasami świadomie się na nie decydujemy, na przykład idąc na koncert. O hałasie porozmawiam z panią profesor Anną Preis z Katedry Akustyki Wydziału Fizyki Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dzień dobry, pani profesor. Pani profesor, jadąc do studia korzystałem z takich słuchawek do przewodzenia kostnego, bo gdzieś przeczytałem, że one są dużo zdrowsze niż takie wkładane gdzieś tam głęboko do ucha, takie malutkie douszne. I zastanawiam się, które słuchawki są najzdrowsze dla mojego ucha, a może mózgu, bo to jest kolejne pytanie, czy gdy mówimy o hałasie, to mówimy o atakowaniu uszu, czy mówimy o atakowaniu mózgu. Jak to jest z tymi słuchawkami?
A dobrze, na temat słuchawek to ja się nie będę wypowiadać, tym bardziej, że te, o których Pan mówi, to one są do badania przewodzenia kostnego. To nie ma nic wspólnego z przewodzeniem takim powietrznym, który zwykle robimy audiogramy, to korzystamy z przewodzenia powietrznego i to są inne słuchawki. A te kostne to są specjalne, które po prostu mierzą, jak dźwięk się przedostaje przez kości, także to w ogóle nie można porównywać. Ale może wrócimy do Pana pytania zasadniczego. Czy hałas, co to w ogóle jest hałas, jak on działa na uszy, czy też na mózg, prawda? Bo to bezpośrednio też wiąże się z tym problemem słuchawek, powiedzmy. Także ja bym zaczęła od tego, czym tak naprawdę jest hałas, żeby zobaczyć, jaki to jest potężny problem. Zwykle hałas się definiuje jako dźwięk niepożądany. No i tu już jest taka pułapka, bo co to znaczy niepożądany? Dla pana może być niepożądany głos na przykład płaczącego dziecka, a dla matki to jest pożądany dźwięk, bo ona wie, że temu dziecku o coś chodzi. W związku z tym, <clears throat> już abstrahując od tego, że ten hałas może być różnie definiowany, to w zależności od tego, jaki jest poziom tego hałasu, a przypominam, że poziom to jest pewna miara, którą odnosimy do dźwięku, generalnie jak silny jest ten dźwięk, jak on jest głośny, można mierzyć przy pomocy tak zwanych wartości poziomu ciśnienia akustycznego, który się wyraża w decybelach. No i teraz jeżeli jest bardzo głośny ten hałas, to wtedy on może uszkadzać nasz słuch, czyli mechanicznie może po prostu powodować, że pewne części odpowiedzialne za percepcję dźwięku, a konkretnie komórki rzęsate, które są w naszym systemie słuchowym w uchu wewnętrznym, w narządzie Cortiego, mogą ulec zniszczeniu i to powoduje, że powstaje tak zwany ubytek słuchu, czyli trwałe podwyższenie progu słyszalności. Czyli mamy po prostu szkodliwy efekt działania hałasu na nasz organizm Na nasz organizm, prawda?
One nie odrastają?
No i z tym...
One się jakoś nie regenerują?
Nie, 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 to się tak nie dzieje. Komórki rzęsate według mojej wiedzy nie odrastają. W każdym razie, jeżeli one są uszkodzone, no to wtedy po prostu pewnym ratunkiem jest noszenie aparatu słuchowego, bądź też implanty ślimakowe się wtedy stosuje u ludzi, którzy mają takie bardzo, bardzo zdecydowane te ubytki słuchu. Ale nie o tym chciałam mówić. W każdym razie to jest to, co pan pyta, to jest atak na nasze uszy i to jest szkodliwość, ale z tą szkodliwością hałasu ludzie sobie już poradzili, bo ona generalnie występuje na stanowiskach pracy, prawda? Tam, gdzie ludzie pracują z młotem pneumatycznym, górnicy, gdzie tam z jakimiś tam urządzeniami pracują, tam są bardzo wysokie poziomy. Jeżeli te poziomy przekraczają 85 dB A i dłużej trwają niż na przykład 8 godzin, no to mamy murowany ubytek słuchu. Ale tym się już nie zajmujemy, bo jak powiedziałam, są przepisy, które powiadają, że w takich warunkach ludzie muszą nosić ochronniki słuchu, czyli takie słuchawki, które są wyposażone w takie filtry, które tłumią ten hałas, na który ludzie są narażeni. W związku z tym pojawia się inny problem. Jeżeli chodzi o taki hałas środowiskowy, na którym akurat ja się znam i o którym chciałabym tutaj z panem może dłużej porozmawiać, to tutaj problem się pojawia taki, że przy niższych poziomach, czyli przy takich poziomach, które nie powodują ubytków słuchu, czyli nie są szkodliwe, pojawiają się inne efekty zdrowotne i te efekty zdrowotne były właściwie przedmiotem pracy takiej zbiorowej, w której też brałam udział, prowadzonej przez WHO, czyli Międzynarodową Organizację Zdrowia. I tam się pojawiają takie efekty negatywne zdrowotne jak niedokrwienna choroba serca, zakłócenie snu, skrajne zakłócenie snu oraz skrajna dokuczliwość. Czyli są takie negatywne efekty, które można powiedzieć, że są efektem stresu, czyli w zasadzie działają na nasz mózg i poprzez oddziaływanie na nasz mózg one generują właśnie takie negatywne efekty. I ze względu na występowanie tych negatywnych efektów w hałasie środowiskowym, a co ja rozumiem przez hałas środowiskowy, zgodnie z tym, co właśnie jest w dokumencie WHO z 2018 roku, to są po prostu takie hałasy jak hałas samochodowy, hałas szynowy, hałas lotniczy i do tego również dobijają w tej chwili hałas turbin wiatrowych jako osobne źródło hałasu środowiskowego. I teraz mając na uwadze te trzy efekty, które ten hałas może wywołać w naszym organizmie, Tworzy się tak zwane dopuszczalne poziomy dla tych różnych źródeł hałasu. I one są w Polsce i w WHO, znaczy w Europie, w tym dokumencie zdefiniowane. Dla każdego źródła hałasu one są inne. Ale co to oznacza? To oznacza tylko tyle, że jeżeli powiemy, że na przykład dla hałasu samochodowego poziom tak zwany LDWN, o tym za chwilę może powiem, jeżeli on nie będzie przekraczał 53 decybeli, to znaczy, że żaden efekt zdrowotny z tych, co wymieniłam, ani niedokrwienna choroba serca, ani przeszkadzanie, skrajne przeszkadzanie we śnie, ani skrajna dokuczliwość nie wystąpią. I tak powinniśmy funkcjonować, że tak powiem, w środowisku, żeby doprowadzić do tego, żeby hałas, który dociera do człowieka, właśnie nie przekraczał tych dopuszczalnych poziomów. W przypadku innych źródeł, właśnie jak na przykład hałas szynowy, te wartości są inne. W przypadku hałasu lotniczego jeszcze inne, prawda? Bo to wszystko zależy od tego, z jakim hałasem mamy do czynienia. Te hałasy są różne. Przy tym samym poziomie ciśnienia akustycznego albo poziomie dźwięku, ten hałas się może okazać bardziej dokuczliwy lub mniej dokuczliwy, prawda? No i tak to wygląda mniej więcej.
I w tym momencie w zasadzie mówimy nie o atak na nasze uszy, bo atak na nasze uszy to jest ten wysoki hałas, o którym pani powiedziała na początku, tak?
Tak.
Ale z tym, jak pani mówi, sobie radzimy, chyba że nie chcemy sobie poradzić i na przykład idziemy na koncert.
Tak, tak.
I moje pytanie brzmi, co jest gorsze, tak patrząc całościowo? Czy sytuacja, w której mamy stosunkowo krótką ekspozycję, ale na bardzo duży hałas, czy sytuacja, w której co prawda tego dużego hałasu unikamy, ale żyjąc w zatłoczonym mieście albo w pobliżu lotniska, albo w pobliżu jakichkolwiek innych instalacji, mamy hałas poniżej tego progu, który niszczy słuch, ale wciąż na tyle dokuczliwy, że no właśnie, choroba niedokrwienna serca i to wszystko, co pani wyliczyła. Która z tych sytuacji jest gorsza?
Ja nie wiem, czy można w ogóle porównywać te dwie sytuacje, bo one obydwie są groźne. Jeżeli pan ma na uwadze koncert, na przykład, jeżeli ludzie idą na koncert, no to oni są przygotowani na to, że tam będzie głośno, prawda? I co niektórzy rozsądniejsi, ponieważ właściwie w takich rozporządzeniach hałasowych sugeruje się, żeby w trakcie takiego głośnego koncertu zrobić sobie jakąś przerwę, to ponieważ bardzo często trudno się wydobyć z tego koncertu, to ludzie noszą zatyczki. Na chwilę sobie te uszy zatykają właśnie po to, żeby wrócić z tym podwyższonym progiem słyszalności, który się oczywiście dzieje, jeżeli słuchamy takiej bardzo głośnej muzyki. No i on po chwili spada, prawda? No i generalnie po takim koncercie, jeżeli jesteśmy na takim koncercie 2-3 godziny, jeżeli tam jest poziom powyżej 80 decybeli, na pewno jest 120 murowane, jak jesteśmy blisko decybeli, no to wtedy na pewno następnego dnia, na pewno, no trudno powiedzieć, ale u większości ludzi pojawiają się tak zwane szumy uszne, ale po 24 godzinach Ten próg słyszalności powinien wrócić do tego naszego początkowego progu, czyli nie powinien się przekształcić właśnie w ubytek słuchu, czyli w trwałe podwyższenie progu słyszalności. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o koncert i o taki gwałtowny hałas.
Ale chce Pani przez to powiedzieć, że wybranie się na koncert raz, nie wiem, w miesiącu, raz na 2, na 3 miesiące, nawet na 2 godziny, takiego hałasu powyżej 80 decybeli, to najpewniej nie popsuje nam słuchu, po prostu będziemy czuli jakiś dyskomfort, ale po dobie wszystko powinno wrócić do normy?
Natomiast no to mniej więcej chcę powiedzieć, aczkolwiek to też jest zależne od ludzi, prawda? Od osób, które z jakiegoś powodu tam startują. Nie wszyscy mają idealny słuch, czyli te ubytki słuchu, wiadomo, że z wiekiem one się pojawiają i my gorzej słyszymy. I to zależy od tego, z jakiego poziomu startujemy. Także jeżeli ktoś już ma jakiś ubytek słuchu, to po prostu to może inaczej wyglądać niż u człowieka bardzo zdrowego i bardzo młodego, prawda? Tutaj się to wszystko szybciej regeneruje niż u człowieka starszego. Ale generalnie jest tak, że <clears throat> twierdzi się, że no, taka jest moja wiedza z literatury. Ja chodzę na koncerty na przykład, ale nie chodzę na takie, wie pan, rockowe, tylko na przykład na Grzegorza Turnaua, gdzie wiem, że tam jest reżyser dźwięku, który pilnuje tego, żeby tam nie było takich poziomów, które właśnie mają szansę uszkodzić nam ten słuch w sposób trwały, prawda? Także to też wszystko zależy od tego, na jakim poziomie ta muzyka jest tam po prostu dopuszczana do uszu ludzi, którzy siedzą na tym koncercie.
No właśnie, dla większości z nas, myślę, ciekawszy jest ten aspekt tego drugiego hałasu, czyli ten, który co prawda nie przekracza tej granicy, po której słuch byłby trwale uszkodzony, ale jednak przez to, że w nim funkcjonujemy cały czas, wcale nie jest mniej szkodliwy.
Tak?
To jakie tutaj są widełki, jakie tutaj są granice, od którego momentu my powinniśmy się zacząć martwić o nasze zdrowie?
No tutaj chciałam pana poprawić, nie może pan powiedzieć mniej szkodliwy, tylko jeżeli już to dokuczliwy, bo ta szkodliwość jest zarezerwowana do tych bardzo wysokich poziomów, a jeżeli mówimy o tym poziomie, który nie jest właśnie, nie przekracza tej wartości, gdzie się pojawiają trwałe ubytki słuchu, no to mówimy raczej o tym, że ten hałas może nas irytować, może nam dokuczać, może nam przeszkadzać, prawda? No i w takiej sytuacji, o tą sytuację się pan w tej chwili mnie pyta. No i moja odpowiedź brzmi mniej więcej tak, że tu jest dodatkowy problem, bo my możemy sobie nie uświadamiać, że żyjemy w takim środowisku, gdzie na nas oddziaływuje w sposób ciągły ten hałas, prawda? I to jest pewne niebezpieczeństwo, że nie reagujemy, czyli krótko mówiąc nie unikamy takich sytuacji, w których jesteśmy. Czy on jest bardziej groźny? Mi trudno jest powiedzieć. Po prostu w tej chwili na przykład Mówi się o tak zwanym LDWN-ie jako wskaźniku oceny hałasu, czyli to jest taki średnioroczny poziom hałasu, a to właśnie dlatego, żeby ten średnioroczny, uśredniony poziom hałasu odnosić do efektów zdrowotnych, które też się mierzy w perspektywie roku. Czyli po prostu można powiedzieć, że nie od razu ten hałas będzie oddziaływał na nasz sposób taki negatywny, jeżeli on mimo wszystko zaczął tam działać. I w związku z tym na przykład ta niedokrwienna choroba serca, ona się pojawia gdzieś dopiero po roku, co najmniej roku działania jakiegoś takiego hałasu, w którym żyjemy. Jeżeli ludzie właśnie w tym dokumencie WHO się próbuje porównywać populację ludzi, którzy mieszkają w pobliżu miejsc, gdzie są przekroczenia hałasu i które wynikają z map akustycznych, i w miejscach, gdzie tych przekroczeń nie ma. I właśnie analizują zdrowotne efekty u tych ludzi i ewidentnie można wykazać, że jest większe prawdopodobieństwo powstania niedokrwiennej choroby serca u tych ludzi, którzy żyją w tych obszarach, gdzie występuje przekroczenie hałasu. Ale właśnie mówię o tym niskim przekroczeniu rzędu powyżej 55 decybeli na przykład, prawda?
Czy my możemy się do tego przyzwyczaić? No bo przecież bardzo często...
O nie, no <laughs> tutaj zaraz zaprotestuję, bo przyzwyczajenie to jest habituacja, adaptacja, to są pojęcia bardzo złożone i nie mam zamiaru się w to wplątywać. W każdym razie wydaje mi się, że no jest takie popularne stwierdzenie, że no halo, do hałasu szynowego pociągu można się przyzwyczaić. No teoretycznie trudno powiedzieć, czy się można przyzwyczaić, bo ten bodziec będzie na nas działać, ale i może wyrządzać jakieś tam stresogenne efekty, czyli może spowodować w dłuższym czasie na przykład jakieś tam odczucia związane z niepokojem w zasypianiu i tak dalej, ale my możemy go po prostu nie zauważać i tym jest habituacja na przykład, że my w pewnym sensie wiemy, że ten hałas jest, ale przez to, że już tak długo z nim żyliśmy, to go nie zauważamy. Ale na przykład ostatnio pracowałam właściwie w projekcie Hetman, który dotyczy efektu turbin wiatrowych i tam mieliśmy taką sytuację, kiedy analizowaliśmy ocenę dokuczliwości takiego wybranego hałasu nagranego wcześniej, ale to też były turbiny wiatrowe, u ludzi, którzy mieszkają w pobliżu turbin wiatrowych, ale zabawa polegała na tym, że te turbiny, które tam w sąsiedztwie ich miały być, znaczy one już stały, ale one jeszcze nie działały. I po prostu oni jeszcze nie słyszeli tych turbin wiatrowych, tego hałasu, prawda? I w związku z tym myśmy mieli sytuację, gdzie mogliśmy ocenić, jak ludzie oceniają hałas turbin wiatrowych, jeżeli jeszcze tego hałasu nie doświadczają. Czyli krótko mówiąc, widzą tylko te turbiny, I mają ocenić, zakładaliśmy im słuchawki na uszy z laptopa, to było takie mobilne laboratorium i oni oceniali po prostu wybrane nagrania hałasów turbin wiatrowych, które żeśmy wcześniej w naszych badaniach analizowali. I potem przyjechaliśmy do nich po pół roku, to samo miejsce, do tych samych ludzi, kiedy już te turbiny pracowały. No i daliśmy im do oceny dokuczliwości dokładnie te same dźwięki. Okazało się, że tu się nic nie zmieniło. Czyli krótko mówiąc, gdyby się przyzwyczaili do tych turbin, to te oceny dokuczliwości powinny być mniejsze. One były dokładnie takie same. Więc tutaj nie nastąpiła ta habituacja, krótko mówiąc, albo adaptacja, jak pan woli, ale jak powiadam, nie znam się na tych pojęciach i nie chciałabym tutaj wprowadzać ludzi w błąd.
Pytam o to dlatego, że często pojawia się takie stwierdzenie, nie wiem, ktoś przyjeżdża do centrum miasta, do hotelu albo do znajomych i nie może zasnąć, bo jest taki hałas w nocy, bo tramwaj, bo samochody i tak dalej. I rozmawia i mówi, nie spałem, bo nie da się tutaj spać, bo jest tak głośno. A mieszkaniec mówi, co ty mówisz, ja już się przyzwyczaiłem, ja już tego nie słyszę. I moje pytanie brzmi, czy to, że my tego nie słyszymy, powoduje, że to przestaje być, że to przestaje wpływać na nas negatywnie?
Nie, nie przestaje właśnie. My po prostu tego nie zauważamy, ale nadal wpływa. Obojętnie co by pan zaklinał rzeczywistość.
No to co zrobić, pani profesor? No bo z tego, co pani mówi, to jest nieodłączny element życia w dużych zbiorowiskach. Nie da się tego pozbyć.
Tak, i to właśnie chciałam, tak, to właśnie chciałam porównać, bo już pan chyba zahaczył o to, jak to jest w mieście i na wsi, prawda? Bo na wsi generalnie jest ciszej, no to wiadomo, że jest ciszej i w związku z tym niby można powiedzieć, że jest korzystniej, ale z drugiej strony, jeżeli dom w mieście ustawiony jest w pobliżu autostrady albo jakiejś drogi ekspresowej, to tym ludziom ten hałas bardziej przeszkadza niż w mieście, ponieważ w mieście, jeżeli dom jest usytuowany w pobliżu, no niekoniecznie autostrady, ale jakiejś drogi szybkiego ruchu, no to ponieważ w mieście tło generalnie jest wyższe, no to my tak do końca nie spostrzegamy tego jako tako bardzo dokuczliwe. Natomiast na wsi, jeżeli tam tło funkcjonuje i jest bardzo cicho, no to ten hałas będzie się ewidentnie zdecydowanie bardziej wyróżniał w stosunku do tła akustycznego, które na tej wsi panuje. Także to wszystko nie jest <laughs> aż takie proste. Wszystko zależy od kontekstu i o czym po prostu mówimy.
Ale mieszkając w mieście, co mogę zrobić, żeby mimo tego, że nie słyszę, tak świadomie odciąć maksymalnie, ile mogę odciąć tych niekorzystnych czynników, tych, które wpływają na mnie niekorzystnie. Czy zdrowe, czy sensowne jest chodzenie po domu, nie wiem, w korkach w uszach, czy w jakichś słuchawkach wytłumiających? No bo jak mówimy o różnego rodzaju zanieczyszczeniach, no to mamy na przykład regularnie, jak ktoś chce, może to śledzić, jakość powietrza w mieście. Jak jest bardzo źle, może założyć maseczkę i jakoś tam się z filtrami odpowiednimi, jakoś tam się odciąć. Ale od hałasu jedynym sposobem na odcięcie są chyba korki w uszach. To ma sens?
Niektórzy używają korki do spania, prawda? Takie zatyczki, jak się mówimy. No ma to sens, no bo nie słyszymy tego hałasu, który do nas dociera, na przykład z ulicy, no ale z drugiej strony przecież może się zdarzyć, że ktoś do pana będzie pukał, alarmował, że na przykład pożar jest albo coś i co wtedy, jak pan w tych korkach śpi, to pan tego nie usłyszy, prawda? Także to ma swoje plusy i minusy. Co ja mogę powiedzieć? To jest inny dział akustyki. Ja się znam na hałasie i na percepcji dźwięków. Natomiast to jest akustyka urbanistyczna, z tego co mi przychodzi do głowy, co wcale nie jest tanim takim środkiem, w którym można się posłużyć, to jest wymiana okien na chociażby trzywarstwowe, prawda? Wtedy rzeczywiście ten hałas jest bardziej tłumiony. No, bo ja wiem, co można jeszcze zrobić. No są różne takie metody. Wie pan, myśmy robili takie badania, które pokazały, że po prostu hałas, który dochodzi od ulicy na przykład, jak ludzie mieszkają w pobliżu ulicy, w takiej pierwszej linii zabudowy, no to oni rzeczywiście czasami narzekają na ten hałas, ale tutaj już też się sytuacja poprawia, bo jednak dąży się do tego, żeby te hałasy mieściły się w tych dopuszczalnych poziomach hałasu. W związku z tym na przykład w drugiej linii zabudowy już ten hałas do ludzi nie dociera na takim poziomie, że oni uważają, że jakoś tam im przeszkadza. I w związku z tym pojawia się nowe zagadnienie, tak zwany hałas sąsiedzki. Tym ludziom w tej drugiej zabudowie bardziej przeszkadza to, że słyszą, jak sąsiad spuszcza wodę z piętra wyżej, czy jak dzieci biegają i tupią i to wszystko słychać na piętrze niżej, niż po prostu ten hałas, który dociera do nas z ulicy. Także ten hałas, który dociera do nas z ulicy, to jest właśnie następna sprawa, że w końcu od 2002 roku mamy taką systemową walkę z hałasem, można powiedzieć, że we wszystkich większych miastach powyżej 100 tysięcy mieszkańców co 5 lat jest robiona tak zwana mapa akustyczna, po czym po tej mapie akustycznej się wprowadza tak zwany program naprawczy, czyli analizuje w mapie akustycznej, oblicza się poziomy, które panują w danych miejscach w mieście, a w tym programie naprawczym się ludzie zastanawiają, co można zrobić w tych miejscach, gdzie te poziomy są przekroczone. No i próbuje się właśnie wymieniać te okna, próbuje się wstawiać cichy asfalt po to, żeby ograniczyć ten hałas, który dociera do ludzi, do mieszkań, do środka, prawda? Ale tak na dobrą sprawę, no to krótko mówiąc, niewiele możemy zrobić, jak już jesteśmy w tym mieszkaniu. Jak analizowaliśmy <clears throat> robiliśmy też takie badania, które sugerowały, że ten hałas sąsiedzki jest najbardziej słyszalny w tych budynkach, które były budowane w dawno minionych czasach, czyli z tak zwanej wielkiej płyty. Dlaczego? No bo w tej wielkiej płycie nikomu nie przychodziło do głowy, żeby porządnie odizolować te wszystkie przestrzenie, w których się mieściły te rury z wody czy z kanalizy i tak dalej, prawda?
To było budowane na takiej zasadzie byle dużo, byle szybko. No a w tych blokach, które były budowane teraz współcześnie, już takich efektów nie zaobserwowaliśmy, prawda? Czyli nie było tej staranności w odizolowaniu tych elementów, które wpływają na ten hałas sąsiedzki. I to właśnie się zdecydowanie ujawniło, że ten hałas sąsiedzki jest najbardziej zauważalny u mieszkańców, którzy mieszkają właśnie w tych takich z dużej płyty, w tych budynkach z dużej płyty.
Ostatnie pytanie, czy pani zna może jakieś wyniki, jakieś dane, które pokazywałyby problem hałasu, ale w kontekście szerszym, w kontekście na przykład gospodarki albo produktywności? No bo jeżeli nawet ten taki hałas miejski, tak go nazwijmy, ma wpływ na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, to pewnie jakoś da się to przeliczyć na produktywność. Znaczy do czego zmierzam? Do tego, czy to jest kwestia komfortu, czy to jest kwestia, czy można to jakoś przeliczyć na takie większe, na taką większą skalę, na to, że na przykład społeczeństwo narażone na hałas, to na przykład dużo więcej osób choruje, albo gospodarka się wolniej rozwija. Czy pani zna takie dane?
No właśnie <clears throat> próbowałam panu powiedzieć o tej niedokrwiennej chorobie serca, że to ponad wszelką wątpliwość udowodniono, że jeżeli ludzie żyją w środowisku, w którym występuje ten hałas, bo można powiedzieć, że w mieście są takie miejsca, gdzie nie ma po prostu tego hałasu, prawda? No i wtedy u tych ludzi jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że wystąpi ta niedokrwienna choroba serca w stosunku do tej samej choroby serca, która jest badana w miejscach, gdzie występuje hałas. I tutaj jest sprawa oczywista, na to są badania i to się pokazuje. Przy czym od razu powiem, że ta niedokrwienna choroba serca jest wywołana tylko i wyłącznie przez hałas samochodowy, na przykład hałas szynowy czegoś takiego nie wywołuje, ponieważ nie ma tego typu badań, na których byśmy mogli się opierać i pokazać, że tutaj też się pojawia ta niedokrwienna choroba serca, prawda? Ale to przeszkadzanie we śnie pojawia się na przykład w przypadku znowu hałasu lotniczego, czy też hałasu właśnie tego szynowego. Czy to można powiedzieć, że ludzie gorzej funkcjonują w takim mieście? Trudno powiedzieć, czy gorzej funkcjonują. Robi się bardzo dużo, żeby ludzie no, jak gdyby mniej byli narażeni na ten hałas. Takim jednym wyjściem z sytuacji jest ingerencja w tak zwany krajobraz dźwiękowy. Czyli na przykład w mieście zastępuje się ulice dwukierunkowe ulicami jednokierunkowymi. Robi się takie przeszkody, Takie tak zwanych śpiących policjantów się sytuuje, albo te takie berlińskie progi, które powodują, że samochody wolniej jeżdżą, czyli generują jak gdyby mniejszy hałas, prawda? Co jeszcze się robi? Próbuje się robić coś takiego, co już wiadomo, że jest zrobione dla powietrza. I na przykład we Francji funkcjonują tak zwane radary dźwiękowe, czyli na różnych budynkach zawieszone są takie macierze mikrofonów, które analizują, jaki jest poziom hałasu, prawda? I wyświetlają, ile tam jest tych decybeli, żeby ludzie mogli wiedzieć, czy tu jest teraz głośno, czy nie, czy mam sobie stąd pójść, czy nie. Inny sposób walczenia z takim hałasem jest takie podejście właśnie tego krajobrazu dźwiękowego. To jest bardzo popularne w krajach skandynawskich, że tam, gdzie hałas jest na przykład duży, w okolicach jakiegoś ronda, w Sztokholmie na przykład, sama widziałam to, to buduje się takie oazy takich dźwięków uspokajających, czyli na przykład w okolicach tego ronda, na tym rondzie zbudowano fontannę, która generowała dźwięki wody, która jak gdyby odwraca uwagę ludzi od tego hałasu samochodowego. W drzewach zainstalowane są głośniki, które emitują jakąś fajną muzykę albo szum liści, prawda? Czyli krótko mówiąc, próbuje się walczyć z hałasem nie poprzez redukowanie tego poziomu, bo tego nie do końca się daje zrobić, ale poprzez odwrócenie uwagi od tego hałasu. I to jest tak zwane najnowsze teraz podejście do walki z hałasem, czyli takie krajobrazowe, że nie mówimy, że musi być idealnie cicho, tylko mówimy, że możemy odwrócić uwagę ludzi od tego hałasu, przekierowując ich uwagę na inne dźwięki. I te inne dźwięki, jeżeli są przyjemne, to one nawet mogą być głośniejsze i mogą częściowo zamaskować, nawet fizycznie, czyli stłumić, osłabić te dźwięki, które nam przeszkadzają.
Jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy. Gdy pani mówiła o koncercie i mówiła o tym, że dobrym pomysłem jest w trakcie koncertu, jeśli nie wyjść, no bo czasami się nie da, to przynajmniej na chwilkę powiedzmy te dźwięki przytłumić.
Tak.
Czy to samo dotyczy mieszkania w mieście, czyli tego hałasu takiego może nie szkodliwego, ale uciążliwego? Czy jakimś wyjściem, skoro z jakiegoś powodu nie możemy wymienić okien, no wiadomo, nie wymienimy materiałów, z którego są nasze ściany, jest na przykład regularne chodzenie na spacer do lasu albo do parku, czyli robienie sobie takich przerw, wychodzenie w miejsce, gdzie hałasu jest mniej.
Jak najbardziej, to jest <laughs> zawsze zalecane i to jest właśnie ta próba odciągnięcia uwagi, o której mówiłam w tym soundscape'owym podejściu, bo na przykład w Pizie we Włoszech też byłam w takim miejscu, gdzie był straszny hałas, ale obok autostrady był park i w tym parku właśnie w drzewach zamontowane były jakieś takie dziwne głośniki, które generowały. Ale ma pan rację, że po prostu możemy, tak jak nie wychodzimy na spacer w momencie, kiedy ten kanarek, czy tam jakaś inna apka pokazuje nam, że jest zanieczyszczenie powietrza, tak nie powinniśmy, że tak powiem, przebywać dłużej w okolicach, gdzie jest jakiś nadmierny hałas. A poza tym ludzie sami powinni sobie zdawać sprawę, że głównym źródłem hałasu są oni sami. Czyli po prostu ta świadomość, ta edukacja, która u nas kuleje, że jednak powinniśmy bardziej myśleć o tym, że można jechać we dwójkę czy w trójkę jednym samochodem, niekoniecznie każdy musi jechać własnym samochodem do pracy. Można się przesiąść na transport publiczny, można z sąsiadami ustalić, kiedy kosimy tą trawę, a kiedy nie kosimy. Można sąsiadów uprzedzić, że będzie balanga u mnie na ogrodzie, że będzie trochę głośniej, prawda? To wszystko jest, że tak powiem, w naszych rękach i nie trzeba koniecznie mieć na wszystko jakieś dokładne przepisy. Aczkolwiek tutaj analizując jeszcze pana pytanie o koncertach, to za granicą jest tak, że jeżeli poziom jest przekroczony, to wyłącza się po prostu muzyczkę i koniec koncertu. Tego w Polsce nie ma, takich uregulowań. A przydałyby się pewno w Warszawie. I nie tylko w Warszawie.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.